Szczęść Boże! Witamy w naszym studio. Cieszymy się z Państwa obecności.
Ostatnie tygodnie w Akademii obfitowały w działania. Z jednej strony pracowaliśmy nad magazynem parafialnym, a z drugiej kręciliśmy reportaże na wieczór W służbie Ojczyzny, a do tego jeszcze promowaliśmy patriotyczny konkurs rodzinny.
To prawda. Nie zapomnijmy jeszcze o inicjatywie modlitewnej Służba Matce Bożej, w ramach której omadlamy codziennie przez dziesiątek różańca intencje otrzymywane od naszych parafian i ludzi z całej Polski.
A do tego podczas spotkań główkowaliśmy nad znalezieniem odpowiedzi na pytanie, co współcześnie znaczy być patriotą.
Odpowiemy na nie w pierwszej części magazynu parafialnego. Zapraszamy do oglądania. Czy wiedzieliście, że w hymnie włoskim jest wzmianka o naszym kraju? Z kolei refren naszego hymnu to Marsz, Marsz Dąbrowski z ziemi włoskiej do Polski. Gdy Wybicki tworzył te słowa, zarówno on, jak i Legiony Polskie znajdowały się we Włoszech. Wojska polskie w mig podchwyciły pieśń, dlatego zyskała ona bardzo szybko popularność we wszystkich zaborach. A w 130 lat po jej powstaniu, czyli w 927 roku, została ona już oficjalnym hymnem Polski. Słowa przedostatniej zwrotki hymnu włoskiego to: Najemne miecze, cienkie jak trzciny, już austriacki orzeł stracił swe pióra. Krew włoską, krew polską pił wraz z kozakiem, lecz wypaliła mu serce. Gdy tworzyły się słowa do hymnu włoskiego, Italia była podzielona na małe państewka, a był to wiek XVIII. Podobnie jak dla Polski, Niemcy i Austria dla Włoch były wrogami. Znajdując się w podobnej sytuacji jak Polacy, Włosi uwiecznili walkę o niepodległość naszych rodaków w swoim hymnie, który przetrwał po dziś dzień. To ciekawe, jak walka o własną ojczyznę może jednoczyć nie tylko ludzi z jednego terytorium, lecz także kilka narodów. Interesujące jest też to, że zryw małej grupy ludzi może stać się iskrą, która do działania rozpali cały świat. Tak samo było przecież z ruchem Solidarność i ze świdnickimi strajkami w 1980 roku. Niewielka grupa ludności zaczęła protest przeciwko wzroście cen żywności. Mała iskra spowodowała wielkie zmiany. Chcemy Państwu przedstawić odpowiedź na pytanie, co znaczy być współczesnym patriotą, w oparciu o historię naszego miasta Świdnika. Jak widać, czasami tak niewiele potrzeba, by dołożyć cegiełkę do budowy naszego narodu.
Mamy nadzieję, że będą z nami Państwo 20 czerwca. Spotkanie rozpoczniemy o godzinie 19 po mszy świętej wieczornej.
W trakcie spotkania rozstrzygnięty zostanie rodzinny konkurs patriotyczny pod tytułem Gdzie jest moja ojczyzna? Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Pracę można składać do 13 czerwca. Więcej informacji można znaleźć na stronie internetowej parafii i na plakatach. Główna nagroda to 500 złotych na rodzinny zakup w Empiku.
A tymczasem zapraszamy do obejrzenia kolejnej części magazynu parafialnego, czyli Kościół od kuchni.
Głównym bohaterem naszego materiału będą organy, które skrywają wiele ciekawych tajemnic.
Wiedziałaś, że organy zostały wynalezione prawdopodobnie w III wieku przed naszą erą, jakieś 2,5 tysiąca lat temu, przez niejakiego Ktesibiosa?
O, to ciekawe, lecz historię zostawmy na później. Teraz wróćmy do naszych parafialnych organów i zobaczmy, co na ten temat powie organista.
Jak grać na organach?
Na organach gra się w taki sposób, że do dyspozycji mamy dwa manuały. Używamy również klawiatury nożnej, na której gramy dźwięki budowy akordów, co się składa na harmonię całą liturgiczną.
Co jest najtrudniejsze w grze na organach?
W grze na organach według mnie, z mojego doświadczenia, najtrudniejsze jest to, żeby utrzymać koncentrację jak najdłużej się tylko da, ponieważ mamy do obsługi dosyć sporo elementów, bo jest tak generalnie, że prawa ręka gra co innego, lewa ręka gra co innego, no i jeszcze nogi grają co innego. Jeśli natomiast jest gra w kościele, to dochodzi też śpiew, prowadzenie wiernych.
Czy zdarzają się organistom jakieś wpadki?
Naturalnie. Myślę, że najczęstszymi wpadkami są odpowiedzi odegrane nie w tej tonacji. Co by tu jeszcze można wymienić? No, na przykład zaśnięcie na kazaniu.
No, zdarza się. Mam kolegów, co no, niektórym się wielokrotnie <laughs> zdarzało.
Dziękujemy panu organiście za udzielenie wywiadu. Myślę, że dowiedzieliśmy się wielu interesujących rzeczy.
A zanim przejdziemy do ostatniej części magazynu parafialnego, chcielibyśmy zaprosić wszystkich parafian do włączenia się w dzieło służby Matce Bożej.
W ostatnich miesiącach otrzymaliśmy tysiące intencji. Tak wielu ludzi potrzebuje naszej modlitwy.
Potrzebujemy jednak innych, aby móc te wszystkie intencje codziennie omadlać przez wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny.
Zapraszamy wszystkich parafian do włączenia się w dzieło służby Matce Bożej. Modlimy się wspólnie w każdą trzecią niedzielę miesiąca na różańcu, a członkowie służby codziennie omadlają przydzielone im intencje.
Zachęcamy też do składania intencji do pudełka, które się znajduje na stoliku z prasą.
Przejdźmy teraz do ostatniej części magazynu.
Czyli 3 minuty dla liturgii. Tym razem nasz duszpasterz ksiądz Jakub poradzi nam, jak dobrze przygotować się do mszy świętej. Ale zanim to nastąpi, posłuchajmy naszych parafian, co sądzą na ten temat.
Jak dobrze przygotować się do mszy świętej?
Do mszy świętej najlepiej się przygotować może przygotować nas Najświętsza Maryja Panna, która przeszła drogę krzyżową z Synem, a msza jest powtórzeniem drogi krzyżowej Syna i ona najdoskonalej nas przygotowuje przez różaniec.
Trzeba przyjść wcześniej, trzeba wiedzieć, po co idę, że przychodzę się modlić na Eucharystię. Jest to czas uwielbienia, rozmyślania, składania intencji i głębokiego uczestnictwa.
Trzeba wcześniej przyjść i zająć sobie miejsce.
I zająć miejsce. I jeszcze w domu przeczytać sobie i posłuchać czytania Ewangelii.
Należałoby przyjść wcześniej przede mszą, nie w ostatniej chwili wpadać, nie tylko przyjść, żeby można było się skupić, wyciszyć, zostawić te swoje problemy gdzieś tam i co? No to chyba tyle.
Aby dobrze przygotować się do Eucharystii, należy być w stanie łaski uświęcającej, czyli zadbać o czystość swojego sumienia, a także zachować post eucharystyczny, czyli przez godzinę, minimum godzinę przed przyjęciem Komunii Świętej nie przyjmować żadnych pokarmów, nie pić żadnych napojów, za wyjątkiem wody i lekarstw. Z pewnością też należy przyjść odpowiednio wcześniej. To dobry czas, by wzbudzić w sobie intencję, pobyć sam na sam z Panem Jezusem w tabernakulum, czy odmówić modlitwy. Swoje uczestnictwo we mszy świętej, jak i przyjętą Komunię Świętą można ofiarować w konkretnej intencji. Możemy modlić się w czasie Eucharystii za siebie samych, za swoich bliskich, albo za tych, którzy najbardziej naszej modlitwy potrzebują.
Dziękujemy księdzu za wskazówki.
Na koniec naszego magazynu jeszcze raz zachęcamy Państwa do wzięcia udziału w wieczorze w służbie Ojczyzny, który odbędzie się za tydzień, 20 czerwca, po wieczornej mszy.
Ponownie zapraszamy wszystkich parafian do dołączenia do służby Matce Bożej. Więcej informacji u instruktora ośrodka.
Młodzież w wieku od 12 do 17 lat zachęcamy do dołączenia do naszej wspólnoty Akademii Młodzieżowej. Spotykamy się w każdą środę o 16:45.
Jeszcze raz bardzo dziękujemy za Państwa obecność i do zobaczenia na wieczorze w służbie Ojczyzny. Szczęść Boże!
Szczęść Boże!